Wysokość strat spowodowanych powodzią w dziewięćdziesiątym siódmym roku była tak duża, że żadne skumulowane środki finansowe nie były w stanie naprawić wyrządzonych szkód. W tej sytuacji rząd Rzeczpospolitej Polskiej był zmuszony sięgnąć po środki zewnętrzne, dbając o własną równowagę budżetową oraz o równowagę budżetów samorządów lokalnych. Jednym ze źródeł finansowania naprawy szkód powodziowych była pomoc Banku Światowego, który po negocjacjach z rządem przyznał znaczną kwotę w wysokości dwustu milionów dolarów w postaci kredytu preferencyjnego na naprawę szkód powodziowych. Po uzyskaniu tak znacznej pomocy rząd Rzeczpospolitej Polskiej rozpoczął pracę nad strukturą, która byłaby zdolna zagospodarować pieniądze zgodnie z ich przeznaczeniem w sposób optymalny. W tym celu powołano jednostkę koordynacyjną Biuro Koordynacji Projektu Banku Światowego z siedzibą we Wrocławiu oraz dwie wdrożeniowe jednostki wsparcia technicznego Biura Lokalnej Ochrony Przeciwpowodziowej z siedzibami w Krakowie i we Wrocławiu.
Dzisiejsze spotkanie ma na celu powołanie dwóch komitetów, komitetu sterującego i planującego, czyli ciał, które zajmą się opracowaniem, opracowaniem tego planu. Bierzemy pod uwagę głównie środki nietechniczne pod uwagę w naszym opracowaniu, aczkolwiek plan będzie również zawierał plany likwidacji skutków powodzi. My musimy się nauczyć żyć z takimi zjawiskami jak powódź, z innymi klęskami żywiołowymi, przewidywać je również w taki sposób, żeby w momencie, kiedy mamy do czynienia z żywiołem, ograniczyć skutki nadejścia żywiołu.
Jeżeli nie zabezpieczymy miasta Kłodzka przed powodzią, to w dalszym ciągu można się liczyć, że duże wody przez ten przesmyk muszą przepływać. Wydaje mi się, że przy tych gwałtownych ulewach jest to niezbędne i konieczne jak najszybsze wprowadzenie elementu programu Odra dwa tysiące sześć właśnie na powiat kłodzki. Dziękuję.
Potrzeby są wielkie. Ziemi kłodzkiej i wałbrzyskiej olbrzymie. Wszyscy to wiemy. Rok dwa tysiące, może rok dwa tysiące pierwszy będzie takim rokiem finalizującym pewne rzeczy, prace, które zostały rozpoczęte w dziewięćdziesiątym siódmym, ósmym czy dziewiątym roku i y, prawdopodobnie, takie jest moje przekonanie, y, po tym roku dwa tysiące czy dwa tysiące pierwszym będziemy mieć jednak kraj znacznie lepiej przygotowany do klęski żywiołowej, znacznie lepiej zorganizowany i znacznie lepiej wyposażony w różne narzędzia, nie tylko wozy strażackie.
Wizyta kardynała Henryka Gulbinowicza, metropolity wrocławskiego, w związku z przygotowaniami do peregrynacji relikwii świętego Stanisława.
Od początku ten święty otrzymywał od ludzi uroczyste procesje, żeby w ten sposób zewnętrzny pokazać szacunek, cześć dla niego. I właściwie wówczas z katedry do różnych świątyń miasta były zanoszone w czasie tych procesji błagalne modły, aby święty Stanisław chronił mieszkańców Dolnego Śląska przed burzami, gradobiciem, a zwłaszcza przed nieszczęściem powodzi. I dzisiaj właśnie decyzją naszego metropolity, dlatego jesteśmy tutaj w Kłodzku, by wypraszać łaski potrzebne, aby święty Stanisław chronił nas. Zaniechana była ta tradycja. Chcemy, idąc śladami naszych praojców, przywrócić i oddawać należytą cześć świętemu Stanisławowi.
Debata telewizyjna Trudne Pytania. W obecności kamer mieszkańcy Kotliny Kłodzkiej dzielili się swoim niepokojem o własne bezpieczeństwo.
Jak czujemy się bezpiecznie, to było widać w ubiegły czwartek, kiedy nagle ruszyły śniegi z gór i mnóstwo ludzi wychodziło na mosty, żeby zobaczyć, ile jest wody. To powinno nas nauczyć, że y, dla bezpieczeństwa mieszkańców nie powinno się szczędzić pieniędzy na wszelkie systemy ostrzegania.
Tak samo straciłam wszystko w dziewięćdziesiątym ósmym, ale jak pan mówi, że dopiero robicie, to nie... Aż podnosi. Podnosi to, no ludzie. Co wy na górze nie widzicie, co się dzieje?
Wzdłuż y, terenu OSiR-u no jest niezbędny wał ochronny. Wzdłuż y, na, na dzielnicy Ustronie, wzdłuż Nysy Kłodzkiej, a ulicy Skośnej jest niezbędny wał ochronny na przedwczoraj.
siódmego lipca w rocznicę powodzi w Starostwie Kłodzkim oficjalnie uruchomiono system monitorowania zagrożenia na wypadek kataklizmu powodzi.
Proszę Państwa, o konieczności budowy takiego systemu nie trzeba chyba nikogo przekonywać. Już eksperci amerykańscy mówią nam, że ostrzeżenie mieszkańców na cztery godziny przed powodzią powoduje Zminimalizowanie strat powodziowych o jedenaście procent. Jeżeli sobie przypomnimy straty powodziowe, jakie były w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a więc ponad dwieście milionów złotych, to te jedenaście procent urasta nam do kwoty dwudziestu milionów złotych. Nasz system to jest dziesięć procent tej kwoty odzyskanej.
Ja chciałem tylko podkreślić to, że, że monitoring jest rzeczą szalenie ważną, natomiast Państwo odgrywacie w tym systemie, myślę o tych odbiorcach, czyli o lokalnych, e, lokalnych gminnych komitetach przeciwpowodziowych, odgrywacie najistotniejszą rolę, bo od Was zależy, czy ten system będzie skuteczny, czy nie.
Także proszę Państwa, obyśmy już nigdy nie musieli patrzeć na zalane mieszkania, domy. Lepiej patrzeć na budujące się wały. Dziękuję.
Bo y, pojawiają się na przykład głosy, trzeba pogłębiać koryta rzek, trzeba budować wały. I takiej możliwości nie ma. Czy w górskich miejscowościach wybudowanie wału nie ma najmniejszego sensu. Pogłębienie rzeki nie ma sensu. Trzeba przygotować społeczeństwo, żeby się nauczyło z tą powodzią żyć po prostu.
Znajdujemy się przy korycie rzeki Nysy Kłodzkiej, w miejscu, które w trakcie powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku było e, zatopione kilkoma metro, metrami warstwy wody. E, Aktualnie po powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku na terenie miasta Kłodzka przeprowadzonych zostało wiele inwestycji związanych z regulacją rzeki i zabezpieczeniem miasta przed ewentualną powodzią, która może wystąpić w latach przyszłych. Tutaj mamy aktualnie, widzimy mur odbudowany po powodzi w, z kredytów i z dotacji Banku Światowego. Jest to część inwestycji, która miała zostać wykonana poprzez współpracę miasta, Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej, no i instytucji finansujących zewnętrznych. Miasto wykonało część swoją umowy, to znaczy remont i odbudowę umocnień brzegowych rzeki Nysy Kłodzkiej i kanału Młynówka na odcinku od wodospadu przy osiedlu Nysa do mostu piętnastolecia, który jest tutaj widoczny z tyłu. Remont ten obejmował odbudowę zniszczonych umocnień, przebudowę ich, podwyższenie w niektórych miejscach istniejących zabezpieczeń. To zostało zrealizowane w latach dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące dwa. Teraz pozostaje jeszcze do wykonania odbudowa i regulacja, odbudowa zabezpieczeń i regulacja koryta na odcinku od mostu piętnastolecia do jazu, tak zwanego jazu przy gazowni, czyli do granic miasta.
Za nami tereny miasta, które w trakcie powodzi ucierpiały najbardziej, były zalane największą falą powodziową. Jest to teren tak zwanej Wyspy Piasek. Mimo że minęło tyle lat od powodzi, ciężko jest znaleźć inwestorów, ciężko jest odbudować miasto tylko i wyłącznie bez wsparcia zewnętrznego. No, tutaj widzimy te zamurowane okna, że, że sklepy, instytucje, które tu się znajdowały, bo teren ten tętnił życiem, no dzisiaj, dzisiaj nie mogą poderwać się z gruzów i ze zgliszcz powodzi. Znajdujemy się w tej chwili na wale przeciwpowodziowym rzeki Nysy Kłodzkiej, wale, który zabezpiecza osiedle Nysa w Kłodzku. Ten wał w dziewięćdziesiątym siódmym roku został mocno uszkodzony. W okolicach tam, jak się kończy bariera, była duża wyrwa w wale. Między innymi przez tą wyrwę woda przedarła się na teren osiedla, na którym zamieszkuje kilka tysięcy mieszkańców. W wyniku zalania tego osiedla zostały podtopione budynki do wysokości około pierwszego piętra. Pomimo iż prace wykonane po powodzi zabezpieczające miasto były pracami bardzo dużymi, pochłaniającymi spore środki finansowe, to nadal do wykonania jest bardzo duża praca. Koryto Nysy Kłodzkiej po powodzi podniosło się dość znacznie, no czego, na co dowodem jest istniejąca tutaj łacha. Woda, która mogłaby przyjść teraz podczas na przykład roztopów, mogłaby poczynić duże, duże uszkodzenia, duże straty właśnie przez to, że koryto rzeki Nysa Kłodzka jest w wielu miejscach wypłycone, powstały ostrogi, koryto to jest nieregularne. Tutaj ogromne, ogromna praca jeszcze do wykonania przed nami.
Znajdujemy się na, na Nysie Kłodzkiej powyżej y, zasadniczej części miasta. Przed nami panorama terenów rekreacyjnych miasta Kłodzka, ośrodku sportu i rekreacji. Ośrodek ten jest nisko położony, położony w strefie zalewowej i przy mocnej rozbudowie infrastruktury technicznej tego ośrodka nie jest praktycznie chroniony. Brak jest jakichkolwiek planów czy koncepcji w tej chwili zabezpieczenia tego ośrodka, mimo że trwają tam nadal inwestycje. Kończona jest hala sportowo-widowiskowa, a teren ten regularnie jest na zagrożony powodzią normalnie wodną, a także powodzią wywołaną zatorami lodowymi, które tu się bardzo regularnie co zimę tworzą.
Dlatego istnieje pilna konieczność opracowania i wykonania przynajmniej podstawowego wału zabezpieczające teren ośrodka sportu i rekreacji i tereny wodonośne Kłodzka, które znajdują się w pobliżu. Znajdujemy się na brzegu Bystrzycy Dusznickiej, prawobrzeżnego dopływu Nysy Kłodzkiej, trzysta metrów przed wpływem tejże rzeki do Nysy. Konkretnie znajdujemy się też na koronie wału usypanego przez mieszkańców tutejszych posesji po powodzi dziewięćdziesiątego siódmego i dziewięćdziesiątego ósmego roku. Własnym sumptem, własnym zaangażowaniem, własnymi środkami ekonomicznymi usypali ten fragment wału, chroniąc swoje najbliższe domostwa przed, no może nie dużą wodą, ale wodą, która występuje tu regularnie w okresach wiosennych i letnich.
Od kilku lat, również w okresie zimowym, mamy do czynienia z anomaliami klimatycznymi, powodującymi zmiany temperatur, których skrajne wartości osiągają nawet do trzydziestu stopni Celsjusza w ciągu jednej doby.
Od pół do dziewiątej dwie pompy na okrągło pracują, żeby z piwnicy wodę pompować. dwadzieścia jeden lat temu na Trzech Króli było dokładnie to samo. Tylko trochę więcej.